Wydało się, że nielegalny migrant Merghani miał lewą wizę i niedługo opuszcza Polskę.
Kiedy masz deportację z Polski? <laughs> Tak szczerze to za niedługo. Myślę, że do stycznia 2026 roku kończy mi się wiza i niestety będę musiał zmienić miejsce zamieszkania.
Ale to akurat jest prawda. Wiecie, bo wy sobie myślicie, że to są jakieś żarty i tak dalej, a to nie są żarty. I ja wam powiem więcej. Po tym ostatnim bifie, co miał, co Ginold się z Merghanim pokłócił, bo oni tam krzyczeli, że ktoś tam w kasynie był, wydali pieniądze jakieś na leasing, bo oni ogólnie bardzo mało pieniędzy teraz mają, bo wydali w kasynie. I Ginold się wkurzył, że mu musi 60% oddawać z kanału Bungee, a on i tak wszystkie te pieniądze rozpierdala. I normalnie zadzwonił do urzędu, na granicę zadzwonił i podpierdolił Merghaniego, że wizy nie ma, bo mu się ta pracownicza skończyła i teraz jeszcze na turystycznej ma ostatnie 3 miesiące, a potem musi kraj opuścić. Jeszcze ostatnia szansa jest, to wam też powiem, że musiałby się ożenić z jakąś Polką, więc jeśli Merghani do stycznia nie wyjedzie z Polski, to znaczy, że wziął ślub. Nie wiem, czy będą o tym mówić jakby w przestrzeni publicznej i tak dalej, ale w kuluarach to ma wiedzieć, ten wie. Ostatnio jak z Siwym i z Makrelą rozmawiałem, to tacy z miasta dobrze poinformowani, to właśnie mówili, że jest to rozważane. W Urzędzie Stanu Cywilnego w Sochaczewie. Jaki farmazon? No nie no, ale to serio, to się zapytaj tam.